Sławomir Mentzen odsłania kulisy organizacji pierwszej debaty w Końskich. Bez cenzury, bez upiększeń. Pokazuje, jak naprawdę wyglądała prawda, o której inni woleliby milczeć. To opowieść o kulisach, które zmieniają spojrzenie na polityczną rzeczywistość. Posłuchaj i poznaj fakty, które wielu chciałoby ukryć. Nie przegap, subskrybuj i bądź na bieżąco.
Mówię oczywiście o debatach w Końskich. Zaczęło się od tego, że Trzaskowski z tydzień, 2 tygodnie temu na Twitterze napisał, że wyzywa Nawrockiego na debatę, czy być może przyjmuje propozycję Nawrockiego do debatowania i proponuje debatę w Końskich 1 na 1 z Nawrockim, organizowaną przez trzy największe telewizje, czyli TVP, TVN oraz Polsat. No i zaczęły się problemy. Nawrocki oczywiście powiedział, że podejmuje wyzwania, ale chciałby, żeby do tego dołączyły dwie pozostałe telewizje, Republika i W Polsce. No i Republika rzeczywiście jest w tym momencie jedną z największych telewizji w Polsce i wydaje się dziwne, że akurat te trzy duże telewizje, a nie cztery albo pięć dużych telewizji mają tą debatę organizować. Sztaby zaczęły ze sobą prowadzić takie różne dziwne negocjacje, proponować terminy spotkań, nie przychodzić na te spotkania, robić jakieś problemy. Wszystko to szło w tym kierunku, żeby tej debaty po prostu nie było. No i wtedy Republika zaproponowała, że ona też robi debatę. Jeżeli o 20 robi Trzaskowski debatę w TVP, TVN i Polsacie, to Republika robi debatę o godzinie 19 na rynku w Końskiej i zaprasza tam Trzaskowskiego, będzie na niego czekać, żeby zrobić dwie debaty jednego dnia. Już było bardzo blisko tego, żebyśmy mieli takie obrazki jak w 2020 roku, kiedy to, zdaje się, Trzaskowski stał w Warszawie i czekał na debacie na prezydenta Andrzeja Dudę. Prezydent Andrzej Duda stał w Końskich i czekał na Trzaskowskiego i każdy chciał debatować, ale tylko na swoich warunkach, tylko u siebie. I było bardzo blisko takiego scenariusza. Nawet jeszcze rano Szymon Hołownia, który był w Radiu Z, mówił, że on wyklucza udział w takiej debacie, że on jedzie wtedy na drugi koniec Polski, tam będzie oglądał samych swoich z mieszkańcami, bo jeżeli tam ma być śmiesznie, to chociaż niech będzie naprawdę śmiesznie, a naprawdę śmiesznie to jest na samych swoich. Po czym nagle zmienił zdanie. Nie wiem, czy to było z kimś dogadane, czy ktoś wpadł na taki pomysł. Napisał tylko, że sytuacja się zmieniła. Nie wyklarował, jaka sytuacja się zmieniła, z kim się dogadał i na co. W każdym razie stwierdził, że jedzie do Końskich. Podłapała to od razu Republika, że zapraszają Hołownię w takim razie również i będzie debata trzech kandydatów w Republice. Trzech. To były zapowiedzi Republiki, nie zapraszali mnie tam wtedy, kiedy to były jeszcze jakieś wczesne godziny przedpołudniowe, być trzech kandydatów w Republice, których wiadomo było, że jeden nie przyjdzie, oraz dwóch, a prawdopodobnie jeden, bo Nawrockiego pewnie by tam nie było w debacie TVP. No i zaczęła się robić wielka burza. Wielu ludzi podnosiło zupełnie słusznie argument, ale jak to? Przecież TVP nie może organizować tej debaty, że TVP ma obowiązek Ustawowy, żeby każdemu komitetowi dawać tyle samo czasu, że jeżeli organizuje debatę, ta debata musi być z jakimś wyprzedzeniem, wszyscy muszą być o niej poinformowani, regulamin ma być wysłany z jakimś wyprzedzeniem. Nie można sobie, będąc TVP, organizować debaty dwóch arbitralnie wybranych kandydatów i olewać całej reszty. To jest po prostu sprzeczne z prawem. TVP nie ma prawa tego robić. Coś takiego może sobie zrobić Polsat, może sobie zrobić TVN, ale nie może tego sobie zrobić TVP, bo prawo im po prostu na to nie pozwala. W związku z czym szybko zmienili koncepcję, że teraz o nie, to przepraszamy, tak nie. Debatę nie organizuje TVP, debatę organizuje Rafał Trzaskowski, konkretnie sztab Rafała Trzaskowskiego. Tak z tego wybrnęli, żeby nie łamać prawa. No ale wtedy pojawiają się kolejne pytania. No ale przepraszam. Jeżeli debatę organizuje sztab Rafała Trzaskowskiego, to czemu wszystko przygotowuje TVP? Czemu studio na tej hali przygotowuje TVP? Czemu obraz produkuje TVP? Przecież to są olbrzymie pieniądze. Jak my na przykład udostępnialiśmy telewizjom obraz z naszej konwencji, to my za wszystko płaciliśmy. To my płaciliśmy za to, żeby cała hala była przygotowana, żeby były kamery, żeby były nagłośnienie. To my produkowaliśmy ten obraz i tylko TVP i inne telewizje się do naszego obrazu podpięły. A tutaj obraz był produkowany przez TVP. Tam były wozy transmisyjne, tam było wszystko. Ludzie, którzy się na tym znają, twierdzą, że gdyby ktoś chciał zamówić taką usługę u TVP tylko po kosztach, to by zapłacił TVP 2 miliony złotych, żeby mu nagrali to w takiej jakości. Żeby zbudowali to studio, przywieźli nagłośnienie, oświetlenie, wszystko, wyprodukowali obraz i wysłali go gdzieś. No z 2 miliony złotych. I pytanie, mam nadzieję, że wkrótce się tego dowiemy, czy Rafał Trzaskowski rzeczywiście zapłacił za tę usługę TVP 2 miliony złotych. No wydawałoby się, że powinien. Inaczej mielibyśmy sytuację, że telewizja rządowa, rządzona przez ludzi Platformy, w tym momencie wspiera kampanię Rafała Trzaskowskiego, a do tego nie miałaby prawa. Więc alternatywnie, ewentualnie, no to Rafał Trzaskowski powinien zapłacić TVP z 2 miliony złotych. A jeżeli zapłaci im za to, nie wiem, 10 tysięcy, to ja też chcę, żeby mi TVP za 10 tysięcy zorganizowało taki materiał wyborczy. Mój sztab zorganizuje mi debatę, nie wiem, z kimkolwiek i za 2 miliony złotych chcę mieć taką debatę 3 godziny w prime time o godzinie 20 w TVP, wyprodukowaną i opłaconą przez TVP. Jak Trzaskowski może, to czemu ja nie mogę? Jesteśmy obaj kandydatami w tych wyborach i jak to jest możliwe, że mu TVP za dwie bańki organizuje taki cyrk, a mi takiego cyrku zorganizować nie chce. No ale to są zagadnienia prawne, będziemy również składać zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa i mam nadzieję, że niezależna prokuratura w tym kraju cokolwiek z tym zrobi, bo to jest taki skandal, jakiego dawno naprawdę w polskiej polityce nie było, jeżeli chodzi o kampanię wyborczą. No ale wróćmy do tego piątku. Kolejni kandydaci zaczęli ogłaszać, że też się pojawią w Końskich. Nie byli zaproszeni, uznali, że może uda im się wbić na jakąś debatę, a ja w tym czasie, kiedy to wszystko się działo, byłem w Ustrzykach Dolnych. Wiecie, gdzie są Ustrzyki Dolne? Są bardzo daleko. Ustrzyki Dolne, Końskie są daleko, ale Ustrzyki Dolne to jest 5 godzin dalej. To są Bieszczady. 5 godzin drogi samochodem. W momencie, w którym zobaczyłem, że Republika rzeczywiście powiedziała, że kolejni kandydaci też będą mogli dołączyć, to gdybym wtedy wyjechał, wsiadł w samochód i pojechał, to bym się na to spóźnił.
Wpadłbym tam po 5 godzinach drogi, spóźniony na tą debatę, na którą tak naprawdę nie byłem zaproszony. Ale Republika to jest mało istotna. Ważniejsze jest TVP, bo o godzinie 18:20 Rafał Trzaskowski ogłosił na Twitterze, że on z szacunku tam do jakichś kandydatów, wyborców, on wszystkich zaprasza na swoją debatę do TVP. O 18:20 zaprasza na debatę na godzinie 20 ludzi, którzy tacy jak ja byli 5 godzin drogi samochodem od tych Końskich. Miałem tego dnia spotkania w Ustrzykach Dolnych, w Lesku, w Brzozowie i ostatnie tego dnia spotkanie w Krośnie, gdzie już parę tygodni temu byłem umówiony z mieszkańcami tych miast, że do nich przyjadę. Jestem człowiekiem słownym, jak coś obiecuję wyborcom, to to po prostu dowożę. Byłem w tej kampanii na 200, ponad 60 spotkaniach i byłem na każdym. 260 razy obiecałem Polakom, wyborcom, że pojawię się u nich w ich miejscowości o mniej więcej takiej godzinie się z nimi spotkam i 260 kilka razy się tam pojawiłem. Nic mnie do tej pory nie powstrzymało. Czy miałem jakieś inne ważne rzeczy, które mógłbym robić w tym czasie? Bo mój kalendarz jest naprawdę napięty. Wiele osób proponowało mi różnego rodzaju inicjatywy, jakieś wywiady, jakieś spotkania, jakieś bardzo ważne konferencje, czy to prywatnie różne też mogłem mieć zobowiązania, ale na 260 kilka zaplanowanych spotkań odbyłem 260 kilka zaplanowanych spotkań. Jeżeli gdzieś jestem, to jeżeli mówię gdzieś, że gdzieś jestem, to po prostu tam jestem i na tych spotkaniach na Podkarpaciu również byłem, tak jak obiecałem to wyborcom. To jest wybitnie niepoważne. To jest po prostu śmieszne, żeby o 18:20 zapraszać kogoś na debatę na 20. Ja mam zaproszenie na debatę TVP w maju. Miesiąc wcześniej to wystosowali. Debata w Republice, w której byłem parę dni temu, gdzie tak gardło zdarłem. Też wielotygodniowe wyprzedzenie, bo każdy normalny człowiek wie, że w kampanii wyborczej kalendarze najważniejszych kandydatów prowadzących najambitniejsze kampanie są po prostu zapełnione i takie rzeczy się ustala z wielotygodniowym wyprzedzeniem po to, żeby swoje kalendarze można było do tego dostosować. Jeżeli TVP organizuje debatę i zaprasza na nią na Twitterze, nawet wiadomości prywatnej mi nie wysłali, SMS-a mi nie wysłali, nagrali na Twitterze i liczyli, że akurat zobaczę na Twitterze, że mogę się teleportować do Końskich, że dają mi tą możliwość, że jakimś cudem się teleportuję do Końskich, to mnie tam wpuszczą do studia. To jest poważna debata organizowana przez TVP, dlatego tam nie pojechałem. Nie miałem technicznie możliwości pojawienia się w tych Końskich i tam pozostali kandydaci, którzy akurat byli blisko, nie mieli nic ważnego, pojawili się i uczestniczyli w tym cyrku Rafała Trzaskowskiego. Ale to nic. Najbardziej to mnie zdenerwowali dzień później. Miałem te spotkania właśnie, o których mówiłem i to było, zdaje się, spotkanie w Lesku, jeżeli dobrze pamiętam. I cały czas dwie natarczywe dziennikarki z Polsatu i z TVN mi podtykały ten mikrofon. Robiłem sobie zdjęcia z mieszkańcami, byłem wtedy zajęty. One cały czas mi podtykają mikrofon pod buzię, przeszkadzając mi w robieniu sobie zdjęć z wyborcami, z mieszkańcami Leska i miały, wiecie jakie pytanie do mnie?
Dlaczego nie pojechał pan na debatę organizowaną przez TVP, TVN i Polsat? Czy boi się pan debat? Czy stchórzył pan przed tą debatą? Czy pozostałych debat też tak będzie unikał? Czy pojawi się pan w maju na debacie w TVP? Czy też pan nie przyjedzie na tą debatę? Też pan się tam nie pojawi? No i tu pewna granica bezczelności to już została przekroczona. Organizują sobie debatę TVN, Polsat, TVP dla sztabu Rafała Trzaskowskiego. Łamią przy tym prawo. Prowadzi to wydarzenie dziennikarka TVP, która ma po prostu prawny zakaz uczestnictwa w wydarzeniach i prowadzenia wydarzeń jakiegokolwiek komitetu wyborczego. TVN i Polsat wysyłają swoich dziennikarzy, którzy prowadzą wydarzenie kandydata z komitetu wyborczego, tak? Czyli tak jakby oni się najęli do pracy już zupełnie oficjalnie dla Rafała Trzaskowskiego. Nie zapraszają innych kandydatów na tą debatę. Jeszcze rano mówią, że to jest debata 1 na 1 Trzaskowski-Nawrocki, po czym o 18:20, na godzinę 40 przed, Trzaskowski nagrywa filmik na Twitterze, że wszystkich zaprasza, czyli w praktyce nie byłem w stanie fizycznie tam dojechać, czyli nie zaprosili mnie na tą debatę i potem się mnie pytają, dlaczego się nie pojawiłem na tej debacie, czy stchórzyłem, czy następnym razem też nie pojawię się na debacie. Nie bez powodu. Nie mam dobrego zdania o dziennikarstwie. To w ogóle nie jest dziennikarstwo, to jest jakaś tania propaganda, to jest robienie ludziom wody z mózgu, to jest traktowanie ludzi jak idiotów. I jak można nie zaprosić kogoś na debatę i potem się z niego szydzić? Czy pan stchórzył przed debatą? Czy przyjdzie pan na kolejne debaty? Dlaczego pan nie przyszedł na tą debatę? Jak się można tak zachować? Trzeba w ogóle nie mieć godności, trzeba mieć w głowie nie wiem co, ale na pewno nic dobrego. Nikt, kto ma do siebie jakikolwiek elementarny szacunek, nie zrobiłby czegoś takiego, co zrobili właśnie ci ludzie. I tak to jest przyczyna, dla której nie darzę zdecydowanej większości dziennikarzy zbyt wielką sympatią, bo wy nie chcecie relacjonować prawdy, wy nie chcecie mówić jak jest, wy chcecie robić, pisać jakieś bzdury, kłamać ludziom, przedstawiać świat, który tak naprawdę nie istnieje. Nie jesteście dziennikarzami, jesteście propagandystami. Płacą wam za to, żebyście kłamali na temat innych ludzi, żebyście mówili nieprawdę, żebyście swoim widzom robili sieczkę z mózgu. To jest tak naprawdę wasza praca. Robienie widzom sieczki z mózgu. Za pieniądze ogłupiacie ludzi. W związku z czym przepraszam, ale nie jestem w stanie szanować takiego zawodu. Są oczywiście porządni dziennikarze. Spotykam się z porządnymi, obiektywnymi dziennikarzami. Z dziennikarzami, którzy zadają mi trudne pytania, ale którzy nie kłamią, którzy nie przedstawiają rzeczywistości, która nie istnieje, którzy nie robią tego rodzaju tanich numerów. Są porządni dziennikarze, współczuję im żyć w takim środowisku, otaczać tego rodzaju ludźmi, no ale trudno, każdy sam sobie wybiera zawód. Ja wybrałem zawód w tym momencie polityka. Też otaczam się przez to nieciekawymi ludźmi. Trudno, tak wygląda rzeczywistość. W każdym razie mój komunikat do tych porządnych dziennikarzy. Bardzo wam współczuję, waszych kolegów i koleżanek. Ja bym nie chciał mieć takich kolegów i takich koleżanek. To tyle w dzisiejszym odcinku. Przypominam o wpłatach www.wspierammentzen2025.pl. Każda wpłata naprawdę ma znaczenie. Każdy baner to jest 30 zł. Potrzebujemy waszych wpłat, żeby dalej móc prowadzić tą kampanię. Do zobaczenia.
Organizatorem debaty jest sztab wyborczy kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Telewizja Polska, TVN24 i Polsat News podjęły się przeprowadzenia, zrealizowania tej debaty.
Przepraszam, Moniko, znowu muszę ci przerwać, ale chcę wytłumaczyć naszym widzom, co właśnie widzą na antenie.
Na miejscu debaty organizowanej przez TVP przygotowywanych jest kilka mównic. To bardzo ciekawe, biorąc pod uwagę, że ma być tylko dwóch uczestników tej debaty.
Natomiast dziwię się, że tak wszyscy przeszliśmy do porządku dziennego nad tym, co się tutaj dzisiaj wydarzyło, bo musieliśmy niejako dostać się na tą debatę siłą, wtargnąć tutaj i nie jesteśmy w komplecie. Tu nie ma wszystkich kandydatów na prezydenta. Wydaje mi się to wybitnie niesprawiedliwe.
Poważny kandydat musi poważnie traktować swoich wyborców, dlatego jestem w Krośnie, tam gdzie się umówiłem z moimi wyborcami. Rafał Trzaskowski o 18:20 zaprosił kandydatów na debatę do TVP, która miała się odbyć o godzinie 20. To jest skandal, to są standardy białoruskie, to jest robienie z wyborców idiotów i to jest wypaczanie demokracji i nie zamierzam brać w tym udziału.